Chwała Bogu. Nie planowałem tu dzisiaj zabierać głosu, ale e, doświadczyłem takich myśli i chciałbym się podzielić, bo wczoraj słuchaliśmy e, wiele na temat uniżenia i łagodności i pokory. I dzisiaj, kiedy się modliłem, to zastanawiałem się, jak to jest, że człowiek, będąc tak znikomym stworzeniem, czymś tak marnym wobec Boga, ma w sobie tyle pychy. Jak to jest? I Bóg jakby mi y, też no, dał takie, takie y, może troszeczkę głębsze wejrzenie w to, kim On jest, jak jest potężnym Bogiem, stwórcą wszystkiego, jak On to wszystko zaplanował, jak, jak potężny jest Jego umysł w ogóle, że On to wszystko stworzył, na Jego słowo to wszystko się stało, a jednak człowiek potrafi się mu przeciwstawić, potrafi, potrafi pomyśleć, że coś wie lepiej, albo coś mu się należy, albo cokolwiek takiego, co, co stawia go ponad Bogiem po prostu. Jakie to jest, jakie to jest dziw, dziwnie straszne. I myślałem, skąd ta pycha się bierze w człowieku. No i jest odpowiedź tylko jedna, to jest od diabła, który, który był pierwszym, który sprzeciwił się Bogu i chciał być, chciał być tak jak, jak Bóg, stanąć z Nim na świętej górze i przyjąć chwałę. I wiem, że człowiek, człowiek kiedy myśli o sobie wyniośle, jest, jest w tragicznej sytuacji, jest po prostu, nie widzi swojej tragedii, nie widzi tego, że stawia się ponad Bogiem, stawia się ponad Synem Bożym, który przyszedł tu na tą ziemię i uniżył się tak bardzo, że przyjął wszystkie nasze grzechy, zrzekł się na ten czas, kiedy był tu na ziemi, całej swojej chwały, swojego majestatu królewskiego i przyjął tutaj tak wielkie pohańbienie, jakiego żaden z nas nie jest w stanie przyjąć. I tak jak Jezus Chrystus powiedział, gdzie ja będę, tam będzie mój uczeń. A jednak jak, jak wiele razy ja doświadczam tego, że chcąc być uczniem, jednak staram się, staram się czegoś dla siebie, coś dla siebie osiągnąć, dla swojego ciała. Jak, i myślę sobie, jakie to jest, jakie to jest ohydne w oczach Boga. Na temat pychy jest wiele rzeczy napisane w Biblii. Chciałbym kilka tylko Fragmentów przeczytać. Jeden jest z przypowieści Salomona z jedenastego rozdziału, drugi werset. Za pychą przychodzi hańba, lecz u pokornych jest mądrość. Następny jest z szesnastego rozdziału, osiemnasty werset. Pycha chodzi przed upadkiem, a wyniosłość ducha przed ruiną. I w Izajasza jest napisane w drugim rozdziale od dziesiątego wersetu. Wejdź do jaskiń skalnych i skryj się w prochu, ze strachu przed Panem i przed blaskiem Jego majestatu, gdy powstanie, aby wstrząsnąć ziemią. Dumne oczy człowieka opuszczą się, a pycha ludzka zniży się, ale jedynie Pan wywyższy się w owym dniu. Naprawdę potrzeba świadomości tego, że musimy być uniżeni i łagodni, tak jak nasz Pan Jezus Chrystus, jest naprawdę wielką potrzebą. We mnie tak bardzo tego doznaję, że, że tego właśnie potrzebuję. Czytając o Panu Jezusie, to co jest napisane w pięćdziesiątym trzecim rozdziale Izajasza od siódmego wersetu. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze i nie otworzył ust swoich, jak jagnię na rzeź prowadzone i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą. Zamilkł i nie otworzył swoich ust. Z więzienia i sądu zabrano go, a któż o jego losie pomyślał? Wyrwano go bowiem z krainy żyjących, za występek mojego ludu śmiertelnie został zraniony i wyznaczono mu grób wśród bezbożnych i wśród złoczyńców jego mogiłę, chociaż bezprawia nie popełnił, ani nie było fałszu na jego ustach. Jaki to cudowny baranek Boży. Patrząc na Pana Jezusa, naprawdę człowiek doznaje tego, jak bardzo Jego potrzebuje. Kiedy w nas jest jeszcze tyle tego wszystkiego, a jednak potrafimy otworzyć swoje usta, potrafimy się sprzeciwić, potrafimy walczyć o swoje. Naprawdę niech Pan pomoże, żeby, żeby to wszelkie zło zginęło z nas, bo to jest ohydą przed Nim. Doświadczyłem dzisiaj tego bardzo mocno. Tutaj dalej jest też napisane w pięćdziesiątym siódmym rozdziale Izajasza od piętnastego wersetu. Bo tak mówi ten, który jest wysoki i wyniosły, który króluje wiecznie, a, z którego, a którego imię jest święty. Króluje na wysokim i świętym miejscu, lecz jestem też z tym, który jest skruszony i pokorny duchem, aby ożywić ducha pokornych i pokrzepić serca skruszonych.
Niech Pan pomoże nam mieć takie serca i takiego ducha. Niech nam pomoże Pan naprawdę nie walczyć nigdy o swoje, ale zawsze widzieć naszego Króla, który szedł tak pięknie. Nigdy nie usłyszano Jego głosu. On powiedział, że nie nadłamie, nie dołamie trzciny nadłamanej, ani tlejącego się knota nie dogasi. Jego łagodność, Jego skromność jest, jest cudowna. Jest to coś zupełnie przeciwnego naturze ludzkiej. I dzięki Bogu, że mamy dostęp do tej natury właśnie naszego Króla, naszego zwycięzcy. Niech On czyni to w nas. Niech będzie to widoczne w każdym z nas. Wtedy naprawdę będzie, będzie pięknie, będzie cudownie. Niech Pan nam pomoże. Amen.